Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, ta gra nazywa się Farming Simulator 19, zakładam, że 2019, chociaż nie wiem, może to jest 19 część, nie znam się. Jest to seria, która zwie się Epic Overview, w tej serii zajmujemy się grami dawanymi nam za darmo przez Epic w Epic Games Store i teraz jest dziwny situation, bo ta gra jest dostępna od minionego czwartku do 6 lutego do godziny 17. Nagrywam to na kilka godzin, to jest późna noc po prostu, jak będziecie słyszeli jakąś sowę czy coś, to dlatego, że jest makabrycznie późno, kiedy ja to nagrywam, ale miałem taki szalony tydzień, że to jest na ostatnią chwilę, więc macie odcinek z łapanki, ale na przyszły tydzień były zaplanowane 3 gry, z czego jedna, z tego co rozumiem, wypadła. I już wam mówię, jakie to miały być gry, właściwie wciąż dwie z nich to mają być. Jest Carcassonne, jeżeli tak to się czyta, od 6 lutego do 13 lutego, oczywiście od 17 do 17. Carcassonne to jest jedna z najpopularniejszych gier planszowych w historii, zaraz po Monopoly, Ouija Board, czy jakoś tak się nazywa, wiecie, to, że niby kontaktujecie się z duchami. Oryginalnie to było sprzedawane jako gra planszowa, czy właściwie rozrywka dla rodziny i połączenie z satanizmem, z horrorami i tak dalej zyskało dopiero po filmie o tym chyba samym tytule, czy nie po omenach, po jakimś horrorze. Wcześniej to było traktowane jak normalna gra, nie miało żadnych konotacji takich, wiecie, z magią i tak dalej, więc weird, ale okej, nie? Oprócz Carcassonne jest Ticket to Ride, nie kojarzę gierki, ale spoko. Nie wiem, dlaczego miniatura kojarzy mi się z Poirot i z jego morderstwem w Orient Expressie. Skojarzenie, bo widzę coś w stylu konduktora, może, nie wiem, możliwe, to też jest od 6 lutego do 13 lutego, oczywiście od 17 do 17. I ostatnią grą, która miała się pojawić, a która zniknęła z listy, bo jak robiłem screenshota pierwszego dnia odbierając grę, a teraz wiecie, no jest niedziela, godzina 31 minut po północy, kiedy to nagrywam, miał być również Pandemic. Pandemic to jest gierka... To było Pandemic Studios to robi, czy jakoś tak? Żebym nie pomylił teraz gier. Wydaje mi się, że nie pomyliłem, bo to jest ta sama miniatura, którą widziałem w artykule, który dziś czytałem jadąc do domu właśnie o nieludzkiej porze, nieboskiej. I to jest gierka, która traktuje o tym, jak rozprzestrzeniają się epidemie. Ze względu na koronawirus w Chinach, bardzo niefajna sprawa, ta gierka notuje gigantyczne ilości sprzedaży. I bardzo możliwe, że Epic dobił deala z gościami od Pandemic, żeby tę gierkę wrzucić, a później jak sprzedaż tego ruszyła z kopyta, bo ta gierka, twórcy zresztą rzucili info, że to nie są, nie traktować tego jako badania naukowe i tak dalej, i tak dalej, ale to jest oparte na badaniach naukowych, jak rozprzestrzeniają się wirusy, jak rozprzestrzeniają się epidemie i ludzie zainteresowani tym, jak działa ta mechanika i może to pozwoli im uniknąć problemu, zaczęli masowo kupować ten produkt. Wydaje mi się, że dlatego on został ścięty z tej listy. Mam screenshota, że był na liście. Prawdopodobnie zaraz poszedł, czy w międzyczasie był screenshot, że go już na liście nie ma tej gry, więc tak wygląda situation. <laughs> To jest produkt, na który najbardziej sobie Zacierałem łapki, to jest produkt, który został tematycznie ścięty. Yeah. Co do Farming Simulator, w ostatnim odcinku stwierdziłem, że to jest... W ogóle nie klikamy, klikniemy sobie karierę może, żeby cokolwiek się zaczęło. A, tak, to jest nieużywane, nowy rolnik. Jestem totalnie, może być Ravenport. Felsbrunn, witamy Felsbrunn. Felsbrunn, nie Felsbrunn. To wygląda jak, nie wiem, ta grafika taka po prostu... Dobra, weźmy Amerykę, ale jedno i drugie mnie nie zachwyca. To paskudne rendery. Kontynuuj. O, można swoją postać zrobić! Serio? Nazwali mi gracza Tulim? What the heck? Boom. Postać jeden. Mamy tego trochę do wyboru. Oczywiście kolor skóry widzę i płeć i w ogóle wszystko jest niepołączone ze sobą. Może być to. Fryzura jest fajna. Nakrycie głowy, czy my jakieś chcemy? Nie chcemy nakrycia głowy. Krutałkę damy mu jakąś. Dodatek. Okej, dużo tego nie ma. Kolor koszury weźmy czerwona i zrobimy z gościa drwala. Taką bardziej świeżą, czerwoną. I kontynuuj. Teoretycznie pada mam odpalonego, więc zaraz zobaczymy, czy to działa na padzie. Jak widzicie, gra od razu jest w języku polskim, więc wykrywa język, ale to, co chciałem powiedzieć, to, że w zeszłym tygodniu stwierdziłem, że ta gra jest robiona najprawdopodobniej z budżetu Unii Europejskiej. Co jest możliwe, co jest prawdopodobne, bo Unia Europejska w ostatnich latach wydawała po setki tysięcy funtów, bo mam artykuł w funtach. Tej gry nie ma wymienionej, nie mogę nigdzie znaleźć potwierdzenia, czy ona jest, czy ona nie jest. No, trzeba kliknąć start. Robiona za nasz hajs i za hajs podatników Unii Europejskiej, ale mnóstwo produktów mogą was zdziwić, na przykład Steam World Heist, to jest szwedzka gierka Steam World, bardzo popularna na Steamie była swego czasu, Steam Dig i Steam World Heist, taka w steampunkowym klimacie, robociki, Steam Heist, robicie tam włamanie i tak dalej, nie na statki, o ile dobrze pamiętam. A Steam World Dig to był taki, no nie że Terraria, ale tam kopiemy takim robocikiem, kopalnia jest i w ogóle, i w ogóle. Dobra, zobaczmy, czym jest ta gra. I gierek... Czy ja tu jestem... Aha, ja teraz jestem gościem, no okej. Skyrim? Skyrim total. To był... Dovahkiin, Dovahkiin. Okej, nie. Już nie będę. Mam iść tam, gdzie się świeci na zielono. Osty? Ale fajnie! <laughs> Da się wbiec w pokrzywy? No i była cała masa gierek, które pamiętam artykuł już dawno, dawno temu, powiedzmy, że tak z 10 lat temu, to mogło być okolice 2010, że właśnie Unia Europejska wydaje na tego typu symulatory różnych, bo tam jeszcze są symulatory, już wam mówię, Emergency Simulator jakiś, Ship Emergency Simulator i tych symulatorów jest od groma różnych takich starszych i ta gra może, aczkolwiek nie musi być robiona z budżetu Unii Europejskiej, więc jeżeli jest, to płacąc podatki, albo jak wasi rodzice płacą podatki, współfinansowaliście ten produkt. Bo to wszystkim się tak wydaje, a że to jest hajs Unii Europejskiej. Nie, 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 to jest hajs, którym my wpłaciliśmy do Unii Europejskiej. Co prawda nie jesteśmy jeszcze płatnikiem. Czy to mnie wciągnęło na górę? Podejść do pojazdu i naciśnij... Aha, X. Szkolenie. Teraz przyłącz do kombajnu header leżący przed nim. Panel pomocy w lewym górnym rogu ekranu zawsze wyświetla wszystkie możliwe akcje. Przyłącz. No to przyłączamy. Ok, spoko, fajne. Dobrze, teraz rozłóż kombajn i uruchom go tak, aby żniwiarka zaczęła się obracać. Okej. Wybierz narzędzie. Widok mamy. Zatrudnij pracownika. Wybierz narzędzie. Chyba nie, B. Teraz możesz zająć się żniwami. Wejdź w pszenicę, możesz Wiedź. Jezu, ludzie, przepraszam, ja jestem po nastu godzinach w pracy i jestem po prostu ledwo przytomny i picie mi się kończy sok, więc jest dramat. O. I co ja w ogóle robię ze swoim życiem? Ja koszę pszenicę, wjechałem w pszenicę, nie mogę przeczytać nawet poprawnie tekstu ze szkolenia. Jest ciężko, ten dzień jest totalnie ciężki. Ten weekend, ten tydzień jest totalnie ciężki. Dobra, wjedź w pszenicę, możesz dostosować prędkość ręcznie, bądź też użyć, chciałem przeczytać tamponu. Niech mi ktoś pomoże. Tempomatu, aby utrzymać stałą prędkość. Maksymalna prędkość, z jaką możesz się poruszać, zależy od typu pojazdu i dołączonego do niego sprzętu. Okej. Jeśli dotąd, jak dotąd całkiem nieźle, zazwyczaj jednak Wizzu nie umie czytać. W gospodarstwie jest bardzo dużo pracy. Opłaca się więc zatrudnić pomocników. Zatrudnij pomocnika. Jeśli dane zadanie może być zlecone pomocnikowi, będzie to zaznaczone w lewym górnym panelu. Zatrudnij pracownika, aby zająć się resztą pola. Pomocnik przejmie teraz to zadanie aż do jego ukończenia lub do czasu zapełnienia się pojemnika kombajnu. Ty możesz zająć się innymi sprawami, wysiądź z kombajnu i podejdź do następnego znaku zapytania zaznaczonego na mapie. Opuść pojazd. Okej. Czy ja mogę? Okej. A czy ja mogę tu wejść i zginąć na przykład? Nie mogę zginąć. Próbuję zginąć.
To prawie jak jeżdżenie na smoku w tym. No, ten Skyrimie. Ale niestety to coś porusza się. Ja mam łapki tutaj, <laughs> spadłem, bo to jeździło pode mną. Czyli mój hitbox nie był połączony z hitboxem żółtego kombajnu. W ogóle powinni zrobić w tym świecie jakąś bajkę, wiecie, Ciuchcia Tomek, czy jakiś inny samolot Gienio. No, listonosz Pat, tak? To był Pat? Pat nam kot, kot nam pat, to był listonosz, kurczę, nie oglądałem nigdy tych bajek, nie moja epoka, ja takich rzeczy nie znaję, tego, to gimby znają, nie ja. Ja już wtedy byłem za starym dzieciem na to. Pola, z których zostały zebrane plony, muszą zostać kultywatorowe. Czy muszą mi dawać trudne pojęcia w momencie, kiedy ja jestem po długim dniu? Nie będzie je można ponownie Nim będzie, nim będzie, nim z dwa. Z tego pola zebrano właśnie plony i teraz trzeba je kultywatorować. Myślałem, że to jest kultywować, ale kultywować to jest inne słowo. Wsiądź do ciągnika. <clears throat> Kupiłem czarny ciągnik. Kupiłem. Zawsze chciałem. Wsiądź do ciągnika i dołącz znajdujący się za nim kultywator. Mieć takie coś tylko po to, by wozić ją. Zatrudnij pracownika. Co, czemu mi to miga? Przyłącz. Aha, okej. Teraz opuść kultywator i jedź po polu, aby kultywować glebę. L, B. I B, tak? Opuść obciążnik. Wybierz widok. Zatrudnij pracownika. Mogę do tego zatrudnić pracownika, czy... Nie, nie, nie. A, Ej, to jest taki symulator tego, Wiochmena. Bum, daliśmy radę. Świetnie, na razie wystarczy. O, napracowałem się jak na dzisiaj. Jeśli chcesz, możesz dokończyć to pole później. Moment, przecież ja mam koszulę drwala, którą mogłem na ten odcinek ubrać. Co prawda to nie jest o ścinaniu drewna. Ale kto wie, co będzie następnym zadaniem. To leży tutaj i się kurzy. Nie, nie, nie kurzy się od momentu, kiedy w zeszłym roku zrobiłem zdjęcie kanapki drwala z tą koszulą. Ale mogłaby. Nie jesteście w stanie tego sprawdzić, więc równie dobrze mogłaby. Albo zatrudnij, by zrobił to za ciebie. Zatrudnimy szkolenie, przełącz się na inny ciągnik. Okej. Dobra, niech ten leci, a ja sobie tu wyskoczę. I czy ja jestem w stanie się zabić? Nie jestem w stanie się zabić wbiegając to. Gdzie ja mam biec? Czy ja mogę na przykład siebie zobaczyć? Nie, mogę biec, ale nie mogę siebie... Kucanie tu jest! Uuu.
Jak ten głos, jeżeli gracie w Portal Knights, jak tam jest polewa ze Skyrima swoją drogą i jesteście w takim Skyrimowym klimacie i podchodzi do was ludek i tak głosem minionka praktycznie. Dovahkiin! To jest takie Zaorane pola są gotowe do siewu. No, zaorane, no nie powiem. Potrzebujesz do tego celu siewnika. Wróć do ciągnika i dołącz znajdujący się za nim siewnik. Ja tak bardzo nie ogarniam. Momencik, przepraszam, nie ten przycisk. Czy to są prawdziwe na przykład nazwy sprzętu? Bo jeżeli to są prawdziwe nazwy sprzętu, to oni też za reklamę mogli mocno chapnąć, bo wątpię, żeby oni na przykład... Nie mogę. O, tam miga mi inny wygląd gościa, ale dobra. A, czy ja nie powinienem tego na przykład obniżyć? Użyj klaksonu. Okej. Opuść siewnik B. Tak, potrzebujemy opuścić siewnik. I teraz można śmigać. Ciągniemy. Jak wygląda to, co za nami się dzieje? A nie no, ryjemy glebę, ryjemy glebę. I driftujemy. Ale by mnie wywalili. Swoją drogą ciekawe, czy jeżeli na przykład to jest prawdziwy sprzęt, a wątpię. Nie, to są ślady mojego tego. To są ślady moich kół, a nie ślady... No, robienia czegokolwiek z glebą. Chyba że ja się nie znam, co jest bardzo prawdopodobne, bo ja się naprawdę nie znam na tym. Nie mam zielonego pojęcia. Jedyne, co ja robiłem na takim polu, to prywatyzowałem kukurydzę, więc no. I słonecznik. A więc nie mam najmniejszego pojęcia o co tu się dzieje i co ja powinienem robić w takim miejscu. Zakładam, że robię to źle, bo tak <gasps> Nie będą mi się tu pamiętać ptasiory. Lecie stąd. Psz, psz. No. Zatrudnię stracha na wróble. Tak więc to totalnie nie jest gra dla mnie. A jeżeli ktoś lubi tego typu symulatory, to o gustach się nie dyskutuje. Gust gustowi nierówny oczywiście. A ja was zapraszam za tydzień na odcinek z Carcassonne i Ticket to Ride. Jeżeli nic nie pokręciłem, prawdopodobnie Pandemic, który wyświetlał się wcześniej, nie będzie załączony do tych gier. Jeżeli będzie, to byłoby naprawdę fajnie. To jest dla was Farming Simulator 19. Pamiętajcie się zalogować, na dole w komentarzu macie przypięty link do odbioru tych gierek, jak co tydzień. A szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, co ja tutaj robię, odinstalowuję to czym prędzej, udaję, że mnie tu nigdy nie było, bo no, Jestem tak bardzo na nie, że nawet nie przeszkadza mi, że byłem dzisiaj w pracy 12 godzin. Bardziej jestem na nie, jak widzę ten czerwony traktorek. Jeśli podoba wam się ta seria, to pamiętajcie przy odbiorze gry zaznaczyć tag kreatora Wizzu. Tu powinien być alkohol, ale nie jest, ale powinien być, jak na to patrzę. Naprawdę powinien być. <sighs> Nie dadzą powieśniaczyć.